Pokażę, jak to wszystko zrobić, choć nie jest to łatwe, bo cwaniak, mój owczarek niemiecki, czyli grupa pierwsza, ona już w genach, w instynkcie ma jakby takie dobre już pilnowanie, aczkolwiek robiłem jej często takie ucieczki, chowanie się w takich różnych miejscach. No i postaram się Wam to pokazać, jak to nam wyjdzie. Widzicie, jak co chwilę na mnie zerka, sprawdza, co może, co nie może, kombinatorek. Oczywiście muszę to wyłapać, kiedy nie będzie się na mnie patrzeć i wtedy się schowam szybko za drzewo. <laughs> Super! Jak widzieliście, trochę jej to zajęło. Sprawdzała, co się dzieje. I przy tym super, jak pies o teraz do Was przychodzi, kucnijcie sobie, powiedzcie super cię, że mnie znalazłeś, ekstra. I zobaczycie, że z czasem, kiedy będziecie szli na spacer, to ten pies od czasu do czasu będzie zerkać głową na Was, gdzie Wy jesteście. To na tym ćwiczenie polega, żebyście nagle zniknęli, żeby pies miał w świadomości, że w każdej chwili możecie mu zniknąć, że może węszyć, może sprawdzać, co się dzieje w otoczeniu, ale też jednym uchem i jednym okiem niech patrzy się od czasu do czasu, co się u Was dzieje. Wtedy będziecie mieć psa tak uwarunkowanego, że nawet gdy będziecie w obcym terenie, w nowym środowisku, w nowym miejscu, to on i tak będzie na Was zerkać. Ślicznie idzie.